Cześć kochani, Karen Charitonowa, Przymierze Miłosierdzia w Warszawie. Zapraszam Was na dzisiejszą medytację Słowa Bożego. Dzisiaj będziemy rozważać Ewangelię według świętego Jana, rozdział 20, wersety od 24 do 29. I na początek zaprośmy Ducha Świętego. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś przychodził, abyś nas przemieniał, abyś nas prowadził przez ten dzisiejszy dzień, abyś nas pouczał, bo chcemy Ciebie słuchać, chcemy iść za Tobą. Chcemy przeżyć ten dzień tak, jak Ty chcesz, abyśmy go przeżyli. I prosimy Cię, aby to dzisiejsze słowo wydało w naszym życiu obfity plon. Z Ewangelii według świętego Jana. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok, i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. W dzisiejszym dniu Kościół przypatruje się w szczególny sposób właśnie postaci świętego Tomasza Apostoła, który mówi do uczniów, którzy właśnie dzielą się z nim swoim świadectwem: widzieliśmy Pana, że dopóki nie zobaczy, dopóki nie dotknie, to nie uwierzy. Możemy też spojrzeć na tę wypowiedź w takim trochę szerszym kontekście i dopatrzyć się w niej postawy osoby, która mówi, że dopóki nie doświadczy, dopóki się nie upewni, dopóki nie zostanie jej potwierdzone, to właśnie nie zawierzy, nie posłucha, nie zrobi, nie pójdzie za jakimś wezwaniem. Warto dzisiaj się zastanowić nad tym, czy jestem skory do wierzenia. Czy to nie jest tak, że nieustannie doszukuję się znaku, jakiegoś potwierdzenia? Czy jestem w stanie uwierzyć, jeśli nie rozumiem? Czy jestem w stanie uwierzyć, jeśli przeczą temu jakieś fakty? Czy to nie jest tak, że nie uwierzę, jeśli się nie upewnię na 100%, że to na pewno Bóg, że to na pewno prawda, że to ma wszystko sens, że to się wszystko uda, że mam wszystko to, czego potrzebuję, aby właśnie zrealizować to zadanie, że się właśnie muszę upewnić, że wystarczy mi łaski, Właśnie, czy nie ma w nas takiej postawy? Czy jestem w stanie zaufać głosowi Kościoła, głosowi Boga, świadectwu innych, właśnie Słowu Bożemu, zanim ono wyda swój plon, zanim zobaczę efekt. Widzimy, że Jezus wychodzi naprzeciw właśnie takiej postawie, przychodzi do świętego Tomasza i co ciekawe, po 8 dniach, dzisiaj bardzo mnie to uderzyło, bo zdałam sobie sprawę z tego, że Tomasz czekał 8 dni, żeby właśnie doświadczyć tej radości zmartwychwstania. Możliwe, że trwał w smutku, w jakimś rozgoryczeniu, właśnie przez tę swoją zatwardziałość, przez tę niewierność. Zobaczymy, ile przez to stracił. Jezus przychodzi i mówi: zobacz, mówi: dotknij, włóż swoją rękę i nie bądź niewierzącym, lecz właśnie wierzącym. Nie bądź niedowiarkiem. I to jest moment, kiedy święty Tomasz mówi: Pan mój i Bóg mój. Zastanówmy się dzisiaj, czy czasem w naszym życiu nie jest tak, że jesteśmy w stanie uwielbić Boga tylko i wyłącznie i dopiero w momencie, gdy doświadczymy, gdy zobaczymy, gdy się upewnimy, gdy zobaczymy efekt tego słowa, które dał nam wcześniej. Pan Bóg nas zaprasza dzisiaj właśnie do postawy wierzącej. Mówi: błogosławieni, którzy uwierzyli, a nie widzieli. Zaprasza nas do tego, abyśmy właśnie uwierzyli w to, że Bóg jest Panem rzeczy niemożliwych, zanim zobaczymy, zanim doświadczymy, zanim dotkniemy. Dlatego proszę Cię, Panie, dzisiaj o taką wiarę dla każdego z nas, abyśmy potrafili Ciebie uwielbiać nawet wtedy, gdy nie rozumiemy, gdy jeszcze nie jesteśmy tego wszystkiego upewnieni, gdy może przeczą temu wszystkiemu fakty, gdy może jesteśmy w jakiejś ciężkiej sytuacji, abyśmy potrafili zawierzyć Twojemu Słowu właśnie już w takim momencie. I proszę Cię, Panie, właśnie taką wiarę, abyśmy potrafili uwierzyć Twojemu Słowu, zanim ono spełni swoje posłannictwo, bo każde Twoje słowo je spełnia. Amen. Dzięki i do zobaczenia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.